Im więcej podejmujesz, im więcej wychodzisz ze strefy komfortu, tym więcej się tego uczysz, tym mniej się tego boisz. I to jest jak ćwiczenie mięśni. Miej ten cel, idź tą drogą, ale wychodź z założenia, że będzie trzeba skorygować pewne decyzje, że będzie trzeba skorygować pewne kroki. Oznacza to jednak, że możesz szukać innych rozwiązań, możesz prosić o pomoc, możesz skorygować tą decyzję i powiedzieć: ok, w takim razie moje dziecko będzie może więcej u dziadków, może będę miała opiekunkę do dzieci, może babysittera, który będzie u nas mieszkać.
Konsultacje na honorataraus.com.
Tak, decyzje, które podejmiemy, często tej decyzji nie da się jakby cofnąć. Ale generalnie decyzje są elastyczne, bo jeżeli podjąłeś czy podjęłaś decyzję, z której jesteś niezadowolona czy niezadowolony, to możesz podjąć następną decyzję, bo generalnie decyzje są elastyczne. I tak jak mówię, z jednej strony nie możesz już wrócić do tego i podjąć inną decyzję w tym samym miejscu, w tym samym czasie, ale możesz podjąć następną decyzję, która skoryguje to, co Ci się nie podobało przy tej pierwszej decyzji. I dla mnie właśnie ta mądrość, że nie ma złych czy dobrych decyzji. Są tylko decyzje i związane z nimi konsekwencje. I jeśli nie podobają Ci się konsekwencje danej decyzji, możesz podjąć nową decyzję. Bo ty nie możesz się cofnąć jakby do tej podjętej decyzji, ale możesz skorygować ją. I często ludzie także w obszarze biznesu, gdzie jest mowa o celach długoterminowych, zawsze mówią: miej ten cel, idź tą drogą, ale wychodź z założenia, że będzie trzeba skorygować pewne decyzje, że będzie trzeba skorygować pewne kroki, że pojawią się nowe spostrzeżenia, że pojawią się nowe okoliczności zewnętrzne, że pojawi się coś, czego się nie spodziewałeś, więc wyjdź z założenia, że tą decyzję, którą podejmiesz, jeżeli Ci się nie będzie podobać, jeżeli stwierdzisz, że to nie jest ta, zawsze możesz ją skorygować. I przy tym się nauczyć czegoś, czego może nie wiedziałeś, że jednak nie nadajesz się na życie jako singiel czy singielka, albo że jednak wolisz wrócić do trójkąta niż żyć samej, samemu, albo że jednak wolisz wybaczyć, odpuścić ten ból, niż trzymać się go kurczowo. I Warto, żebyś sobie to wyobraził też obrazowo, jeżeli podjąłeś, czy podjęliście decyzję, czy osoby podjęły decyzję, że chcą mieć dzieci, to jak te dzieci już są na tym świecie i zauważasz, że okej, nie czujesz się w roli mamy, czy w roli taty, że jest ci tego za dużo, albo że cię to nudzi, albo że to nie jest twój świat, to no owszem, jest ta możliwość też oddania dzieci do domu sierocińców, co jest też możliwe, co ludzie też robią z różnych przyczyn. Ale są też inne możliwości, mniej drastyczne. Możesz powiedzieć, okej, widzę, że ja się nie spełniam siedząc 24 godziny na dobę z dziećmi, więc może moje dziecko pójdzie wcześniej do przedszkola. Może moje dziecko będzie chodzić do szkoły całodziennej, gdzie będzie też odrabiać lekcje z innymi dziećmi, gdzie ja może nie będę musiała siedzieć i bawić się w nauczycielkę. Albo może dziecko pójdzie do internatu. Ja znam taki przypadek, gdzie jedynaczka dobrowolnie poszła do internatu, bo takiej brakowało rówieśników, bo takiej brakowało osoby, czy dziecka w jej wieku, która razem z nią spędzałaby czas, bo rodzice byli tak zajęci, albo bo w pewnym momencie rodzice nie zastąpią ci rodzeństwa czy twoich rówieśników. I zawsze można decyzję skorygować. I są osoby, które nie czują się w 100% spełnione w roli mamy czy w roli taty. I to nie znaczy, że to jest gorsze. Wiele osób rozpoznaje, że okej, siedząc w domu 24 godziny na dobę z dzieckiem, czy te 12-14 godzin tego czasu w ciągu dnia, nie daje dziecku to, co może daje przedszkole, żłobek, spotkanie z rówieśnikami, socjalne kompetencje i tak dalej, i tak dalej. Pewnych decyzji nie możesz wycofać, dzieci już są, ale możesz skorygować i zrobić tak, aby ten kompromis nie był dla Ciebie za duży, abyś umiał się odnaleźć w tej nowej sytuacji, której sobie nie do końca wyobrażałeś. I to często tak jest, o tym się nie mówi, że rodzice są często całkowicie sfrustrowani, nie zdawali sobie sprawy z tego, że te pierwsze miesiące dziecka są tak wyczerpujące, albo że okres dojrzewania jest tak wyczerpujący, albo bunt dwulatka i tak dalej, i tak dalej. Oznacza to jednak, że możesz szukać innych rozwiązań, możesz prosić o pomoc, możesz skorygować tą decyzję i powiedzieć, ok, w takim razie moje dziecko będzie może więcej u dziadków, może będę miała opiekunkę do dzieci, może babysittera, który będzie u nas mieszkać i tak dalej, i tak dalej. Wszystko ma swoje plusy i minusy i można skorygować decyzję. I często osoby, które mi mówią, no wiesz, Honorata, ale ja się boję, że jak odejdę, to będę tego żałować.
Żal, uczucie żalu jest opcjonalne. Nie musisz go wybierać. I nigdy nie możesz porównać, jakby było, gdybyś nie odeszła, bo porównała już różne czasy, różne przestrzenie, byłaś w tej czasie też inną osobą. Wiedz, że możesz skorygować. Często można wrócić do partnera, partnerki. Jeżeli nie, to są inne możliwości, aby mieć to w życiu, co się chce mieć, bo niekoniecznie powrót do tego samego partnera daje Ci to, czego może tak naprawdę szukasz. Więc sam strach przed tym, że podejmę złą decyzję, jest zupełnym absurdem, bo nie ma złych decyzji. Są doświadczenia, które warto zrobić, które ważne jest, żeby przeżyć, żeby dojść właśnie do pewnych nowych spostrzeżeń. I często osoby, które, szczególnie kobiety, które zostały zdradzone i mówiły, no ale ja poświęciłam dla mojego męża całe życie, nie pracowałam, pozwoliłam mu się rozwijać zawodowo. Ja tu biorę zawsze poprawkę, czy naprawdę zrobiłaś to dla męża? Czy naprawdę było to te 14-15 lat, jak wychowywałaś dzieci wbrew tobie? Jakby było faktycznie wbrew tobie, to byś też coś zmieniła, to byś rozpoczęła pracować. A jeżeli nawet wtedy była to widocznie właściwa decyzja. Ale to nie znaczy, że teraz nie możesz jej zmienić, okej. To teraz rozpoznaję, że mam prawo też wrócić do pracy, że teraz już chcę pracować, że teraz podejmuję inną decyzję, bo widzę, jak to jest, jak nagle zostaję bez środków do życia, bo mąż odchodzi do kochanki, a ja nie pracuję czy nie pracowałam. Zawsze możesz zacząć pracować. Jest wystarczająco pracy dla wszystkich. Ale trzeba tutaj też szczerze spojrzeć na siebie i na to, z jakich powodów podejmowałem takie czy inne decyzje i czy te decyzje, które podejmowałem wtedy, jeszcze mi służą. Jeżeli mi nie służą, to masz prawo i możliwość, i umiejętność, i zdolność podjąć nowe decyzje. I ważne jest to, żeby sobie zdawać sprawę, że podejmowanie decyzji jest jak ćwiczenie mięśni. Im więcej podejmujesz, im więcej wychodzisz ze strefy komfortu, tym więcej się tego uczysz, tym mniej się tego boisz. I to jest jak ćwiczenie mięśni. Jeżeli 20 lat nie zmieniałeś nic w swoim domu, siedzicie ciągle w tym samym miejscu, w kuchni, przy stole, ciągle jeździcie na ten sam urlop do Chorwacji, ciągle w Wielkanoc albo w Boże Narodzenie robicie to czy to, to oczywiście, że mózg się broni i nie chce podejmować nowych decyzji, bo nie jest przyzwyczajony. Ale jak zaczniesz małymi krokami podejmować decyzje, począwszy od tych małych, że stawiasz granice, że pozwalasz sobie na zmianę ról, na odrzucenie pewnej roli, na wejście w nową rolę. I bardzo przyjemne, że zmienicie w końcu miejsce przy stole, przy którym siedzicie. Żeby dzieci też rozpoznały, że nie trzeba siedzieć całe dzieciństwo przy jednym miejscu przy stole. Że życie to jest zmiana. I życie to jest zmiana. Jeżeli my nie zaczniemy się z tym oswajać, nie zaczniemy pokazywać nasze dzieci, naszym dzieciom to jak my przygotujemy te dzieci do dorosłego, spełnionego, świadomego i szczęśliwego życia. Jeżeli dzieci myślą, że cały czas się jest w jednej pracy, w jednym miejscu, przy jednym stole, na jednym krześle i robi się w każde święta, wakacje i tak dalej, to samo. Życie to jest zmiana. Jedyne, co w życiu jest stałe, to zmiana. Myślę, że już słyszałeś to powiedzenie. Więc ćwicz. Rozpocznij już teraz ćwiczenie, ok, co mogę zrobić teraz inaczej? Jaką decyzję mogę teraz podjąć, której wcześniej nie podejmowałem, bałem się podjąć. Im więcej podejmujesz decyzji, tym stajesz się bardziej odważniejsza, tym bardziej ufasz sobie, swojej intuicji, swoim umiejętnościom decydowania. I im częściej tym robisz, tym silniejszy staje się Twój mięsień decyzyjny, tym lepsze staje się Twoje życie. Ponieważ to Ty jesteś pilotem w swoim własnym kokpicie. Ty decydujesz, czy lecisz w górę, czy lecisz w dół. Czy lądujesz, czy pozostajesz w powietrzu. Czy musisz uzupełnić paliwo, dokąd w ogóle lecisz. To są decyzje, które wolno Ci podejmować w życiu samemu czy samej. I to jest tylko ogólny zarys, nie? Myślę, że rozumiesz, Ty decydujesz, czy lecisz w górę, czy lecisz w dół. Ty decydujesz, kiedy robisz przerwę. Ty decydujesz, dokąd w ogóle lecisz. Dlatego w modelu samocoachingu jestem wielkim zwolennikiem, aby powiedzieć, zaczynam od wyniku. Jaki chcesz mieć wynik? Dlatego w Power Talku, który dostałeś, mówię, wiem dokładnie, dokąd zmierzam. Widzę dokładnie cel przed moimi oczami. Bo wiele ludzi wie, czego nie chce, ale nie wie, czego tak naprawdę chce. Moje ulubione pytanie, moi przyjaciele, moja chrześniaczka ostatnio mi opowiedziała, wiesz co, ja teraz stawiam moim przyjaciołom to samo pytanie. O czym marzysz? Ludzie boją się powiedzieć w ogóle, o czym marzą.
Jak ja się pytam, o czym marzysz mojego syna, mojej chrześniaczki, moich przyjaciół, to w pierwszym momencie, jak pierwszy raz usłyszeli to pytanie, to wszyscy, no nie wiem, no może trochę więcej spokoju, może trochę... Ty musisz wiedzieć, dokąd zmierzasz. O czym marzysz? Jaki chcesz mieć wynik? Chcę mieć związek, w którym nie muszę czuć się jak w klatce. Chcę mieć związek, gdzie mój partner widzi moje potrzeby. Chcę mieć związek, gdzie mamy umiejętność komunikacji, gdzie możemy sobie powiedzieć o niewygodnych sprawach, o dyskomfortowych zachowaniach. Czy wiesz, dokąd zmierzasz? Czy wiesz, jaka jest Twoja wizja związku? Czy wiesz, jaka jest Twoja wizja przyszłości, życia? Jak chcesz się czuć? Kim chcesz być? Chcesz zostać ofiarą? Chcesz zostać w bólu? Czy chcesz wykreować spełnione życie? Czy chcesz pomyśleć, ja chcę za rok być w tym miejscu, że siedzę w ogrodzie, czuję się dobrze, mam pracę, gdzie się czuję dobrze, mam partnera, z którym czuję się tak albo inaczej, który ze mną robi takie, a nie inne rzeczy, który ze mną buduje taką, a nie inną przyszłość. Zastanów się dokładnie, czy wiesz, dokąd zmierzasz. Czy masz dokładnie obraz przed swoimi oczami, ja chcę takiego związku. Bo jak nie wiesz, to nie będziesz miała. No bo skąd ma mózg wiedzieć, dokąd ty zmierzasz? Skąd ma twoja wewnętrzna energia wiedzieć, dokąd ty zmierzasz? Bo większość ludzi mi potrafi, ja nie chcę takiego partnera, albo ja nie chcę już tyle pracować. Ale co chcesz? Co konkretnie chcesz? Ja wiem bardzo dokładnie, co chcę. Bardzo dokładnie mam wizję, czego chcę. Mam wielkie marzenia. Wiem, dokąd zmierzam. Wiem dokładnie jeszcze, co zbuduję, co wykreuję. Wiem, jakie produkty będę miała. Wiem, w jakim show jeszcze wystąpię. Wiem dokładnie, co jest moją przyszłością. Dokładnie mam wizję przed swoimi oczami, dokąd zmierzam. I dzień w dzień wstaję rano i pracuję na to. Dzień w dzień wstaję rano, piszę w moim dzienniku codziennym, tam zmierzam, tyle chcę zarabiać, taki związek chcę mieć, taką otwartość mentalną i emocjonalną chcę mieć, takie dzieło chcę jeszcze stworzyć. Wiem dokładnie, dokąd zmierzam i podejmuję w związku z tym decyzję każdego dnia. Każdego dnia i to zaczyna się od tych małych decyzji, że wstaję o 5 rano i zaczynam mój dzień od medytacji, od tego, że wysyłam intencje na ten dzień, od tego, że piszę sobie 2, 3 kroki, co dzisiaj musi być zrobione. Od tego, że świadomie zatrzymuję się i robię przerwę. Od tego, że świadomie poświęcam czas mojemu mężowi, mojemu synowi.
Wiem, dokąd zmierzam. Zastanów się, czy Ty wiesz dokładnie, dokąd zmierzasz, jakiego związku chcesz mieć i pozwól sobie wyobrazić to też ze swoim partnerem. Nawet jeżeli teraz wydaje Ci się to niemożliwe, otwórz się, że Twój partner jest dokładnie w tym samym bólu i dokładnie w tym momencie zastanawia się, czego chce. Jeżeli wykreujesz, jeżeli dasz sobie to przyzwolenie, że zasługuje na całe szczęście, na całą dobroć, na całą obfitość w życiu, to to dostaniesz. Jeżeli nie wiesz, jeżeli się boisz podjąć decyzji mentalnej, że zasługujesz na całe szczęście w życiu, na całą dobroć, nie na połowę dobra, nie na część tylko dobra, nie na niewielką część, bo może zdradziłeś, albo może zaniedbałeś, albo może zasługujesz na całe dobro. Tylko
Konsultacje na honorataraus.com.